W dzisiejszym filmiku chciałabym zaprezentować Wam piękny Vanilla blonde. Włosy do tej pory były farbowane różnymi farbami drogeryjnymi w domowych warunkach. Czas na metamorfozę przez fryzjera. Przystępujemy do działania. Zaczęłam od łagodnego rozjaśniacza, jeden centymetr od nasady. Następnie nałożyłam na odrost i oczyściłam końce. Spłukałam, zrobiłam prepigmentację, umyłam szamponem stabilizującym, zrobiłam pielęgnację z maską lipidową i aminokwasami. Następnie przystąpiłam do tonowania, delikatnie podcięłam końce. Tak wygląda efekt końcowy. Piękny, czysty, waniliowy włos.